Cześć, witajcie. W tym wideo chciałem Wam pokazać, jak wygląda jazda samochodem elektrycznym z Warszawy nad morze. Jest bardzo, bardzo, bym powiedział, wiele mitów na ten temat. Bardzo wiele osób gdzieś tam też pisze do mnie, jak to jest z jazdą w dalsze podróże, czy dojadę nad morze, czy nie dojadę, albo jest też wiele mitów mówiących o tym, czy ludzie piszą po prostu, że nie da się dojechać samochodem elektrycznym nad morze, że jedzie się 2 dni i w ogóle, i w ogóle. Oczywiście gdzieś tam jest to <laughs> nieprawdą po prostu. Ja użytkuję samochody elektryczne, jeżdżę różnymi. Ostatnio nagrałem na mój kanał i na kanał EV Klubu Polska, jak Kią Soul również przejechałem z Warszawy normalnie, z maksymalną możliwą prędkością, nie łamiąc żadnych przepisów. Z Warszawy do Trójmiasta nie było żadnego problemu. Nie trzeba jechać Teslą na przykład, więc dzisiaj akurat pokażę Wam, jak to będzie wyglądało w Tesli. Też będziecie mogli sobie porównać, jak to było Soulem, jak to będzie w Tesli, jakie jest zużycie energii, ile zostanie jeszcze zasięgu i tak dalej, czy będą ładowania, a jeżeli tak, to ile będą trwały. Jestem właśnie jeszcze, pokażę Wam, ładuję się na Wola Parku, na stacji ładowania Greenwaya. Oczywiście pamiętajcie o tym, że mamy zniżkę. Jeżeli należycie do EV Klubu Polska, wypełnicie ankiety, to jest obecnie 7% zniżki na ładowanie na Greenwayu. Ja mam 92% energii w baterii. Myślę, że do 100% nie będę się ładował, bo szkoda mi czasu. I po prostu za chwilę ruszam i pokażę Wam, jaki będzie efekt końcowy, ile będzie ładowań, jakie zużycie energii, jaki zasięg i tak dalej, więc do zobaczenia za chwilę. Jeszcze zanim przejdziemy <laughs> już dalej do jazdy, chciałem Wam pokazać trasę. Mniej więcej tak to wygląda, około 4 godziny jazdy. Ile kilometrów? 340 kilometrów. Ruszam z Wola Parku i wyznaczyłem na razie trasę do Gdańska. Tak to wygląda, tak to się prezentuje. Tutaj mamy 95% energii w baterii. No i co? 11:55 albo około 12 ruszę, więc na około godziny 4 powinienem być już w Trójmieście. Więc do zobaczenia.
No i jestem już na miejscu. Witajcie z Gdańska. Już Wam pokazuję statystyki. Oczywiście nie trzeba było się ładować, dało się przejechać na jednym, znaczy bez ładowania. Pokazuję już Wam. Zostało mi 2% energii w baterii. Tak naprawdę ruszałem z 96%, więc plus 4%. Gdybym ładował się do 100%, to by było 6%. Przejechałem od ostatniego ładowania 351 prawie kilometrów, 17,6 kWh na 100 km. Takie miałem zużycie energii na całej trasie. Jest godzina, no teraz jest 16:24, ale tak naprawdę byłem z chwilkę, z 5 po 16 byłem już w tym miejscu, w którym planowałem być, ale jeszcze musiałem żonę zawieźć w jedno miejsce i dopiero teraz jeszcze przyjechałem na stację ładowania, żeby się podładować, więc tak naprawdę około 4 godziny, 4 godziny 10 minut, tyle zajęła cała podróż, maksymalna dozwolona prędkość wszędzie, gdzie tylko się dało, czyli najszybciej na całej trasie to po prostu 120. No i co? Tak to wyglądało. Niczym tak naprawdę nie różni się jazda autem elektrycznym, oczywiście wybranymi modelami, tak? Nie generalizowałbym tego, ale wybranymi modelami spokojnie da się dojechać bez ładowania nad morze. I z tym zakończeniem, że tak powiem, Was zostawiam. Nie bójcie się, próbujcie samochodów elektrycznych. Dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!